Tak wygląda końcowy etap naprawy roweru po kraksie, bo Mateusz miał dzisiaj najprawdziwszą kraksę rowerową. Ale Mateusz zderzył się ze skuterem. I to nawet nie z winy skutera. Po prostu go nie zauważył. Takie rzeczy się zdarzają. Też mi się to kiedyś zdarzyło. No i wygięła się rura widelca roweru, którą prostowaliśmy przy pomocy tej masy dziwnych urządzeń. Rurka jest chyba wyprostowana, no ale nie wiadomo, czy nie pęknie gdzieś po drodze. Jeszcze jedna ciekawostka. Zwiedziliśmy kilka warsztatów mechanicznych w tym mieście i w żadnym z nich nie było gołych bab na ścianach. Do tego koło musiało pójść do wulkanizatora i dalej ma dziurę, więc trudno powiedzieć, jak to się skończy. No ale jesteśmy dobrej myśli, chociaż dzisiaj prawdopodobnie daleko już nie zajedziemy.